Witam serdecznie. Chciałbym zaprezentować działanie regulatora PWM na układzie NE555 z tranzystorem typu MOSFET N IRFZ44. Podłączony jest wentylator firmy AVC, jak wszyscy zapewne wiedzą, są to bardzo dobre wentylatory. Ten akurat jest bardzo wysokiej mocy, myślę, tak mi się przynajmniej wydaje. 0,7 A i napięciu 12 V. Podłączone zasilanie z zasilacza, potencjometr na kabelku. Załączam zasilanie. Jak widać, wentylatorek kręci się bardzo wolno. Gałka potencjometru przekręcona na minimum. Teraz powolutku będę zwiększał potencjometr. O, weźmy, o tak będzie chyba najbardziej wiarygodnie. To jest wartość minimalna. Teraz jest około 50%. Tego typu regulator rewelacyjnie sprawdza się dla takich wentylatorków. O, rany. Tu w tym układzie częstotliwość próbkowania jest około 5 kHz. Wypełnienie z potencjometrem jest w bardzo dużym zakresie. Jak widać, wentylatorek bardzo wolno się kręci. Przypuszczam, że gdzieś w granicach około 100, może 150 obrotów. Ten wentylator jest oczywiście łożyskowany, więc obroty są dosyć wysokie. Jeżeli ktoś użyje zwykłego wentylatora tradycyjnego, komputerowego, na tulejkach, te obroty będą zdecydowanie wolniejsze. Oczywiście maksymalne pozostają bez zmian.
Myślę, że to byłoby na tyle. Zapraszam do zakupu niniejszego regulatora na moich aukcjach Allegro. Serdecznie pozdrawiam. Grzesiek.